Bo ja nie chcę zaczynać nowego roku z hotelami. Mam być z tobą szczera, te psy mnie demotywują. W sensie obecność tych psów u nas sprawia, że mi się nie chce. Bo ja po prostu widzę, no Wasyl nazbierał nadwyżkę, no i mam takie, no i co z tego? 1300 na hotele pójdzie. Wiesz co, po prostu tak się czuję, jakby organizacja istniała głównie po to i pracowała głównie po to, żeby utrzymać te dwa psy. I to naprawdę psuje mi poczucie sensu i psuje mi przyjemność robienia czegokolwiek. Ja po prostu nie czuję motywacji. Ja nie czuję teraz motywacji, żeby zapierdalać na strych i pomierzyć te puszki, żeby Gabrysia zrobiła grafikę. Ja nie czuję motywacji, żeby powymyślać jakieś zbiórki, żeby nazbierać więcej hajsu, typu tą zbiórkę z tą kradzieżą, ble, ble, ble. Dlatego, że ja wiem, że jest duża szansa, że to pójdzie na te dwa psy. A ja nie czuję tego po prostu. Po prostu tego nie czuję. To są psy, których ja nigdy nie widziałam i psy, których no jestem uprzedzona do nich, ich nie lubię. Nie wiem, nie wzbudzają u mnie czegoś takiego jak, nie wiem, Wasylek. Biedny Wasylek. Bo nigdy nie były też takie biedne. Bo ta suka jest popierdolona, to powiedziała nawet babka z hoteliku, że nie miała jeszcze takiego przypadku. Behawiorystka. Że ona ma coś z głową, kurwa.